Posyłam was na pracę bez nagrody, na ciężki, twardy i niewdzięczny trud, na urąganie drwiny i obmawę. Posyłam was przydawać do mych trzód.
Psalm pięćdziesiąty pierwszy. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości mojej, w obronie swego miłosierdzia. Wymaż moją nieprawość. Prorok Dawid, prorok Natan mówi do Dawida: Ty jesteś tym sprawcą. Bo wcześniej powiedział: na życie Pana człowiek ten winien jest śmierci. Ty jesteś tym człowiekiem. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Panie, zrób to jak najszybciej. Weź rozżarzone żelazo i wypal. Uznaję bowiem moją nieprawość i grzech mój jest przede mną. Tylko przeciwko Tobie zgrzeszyłem. I tu wtedy napisałem klamra, spowiedź generalna. I uczyniłem, co złe jest przed Tobą. Także się okazujesz sprawiedliwym w swoim wyroku. Panie, jaki wydasz wyrok, przyjmę. Panie, przerażająca jest ta nauka. Przerażająca potęga Twojej miłości i przerażająca potęga Twojej sprawiedliwości. Jaki to będzie dramat kapłana w godzinie jego śmierci, gdy usłyszy: nie znam Cię. Co to znaczy? To będzie, moi drodzy, wyrok śmierci. Przerażający.
Oto zrodzony jestem w przewinieniu i w grzechu poczęła mnie matka. Piękne zdanie o grzechu pierworodnym. Jeszcze Kościoła katolickiego nie było, a Psalm pięćdziesiąty pierwszy mówi już o grzechu pierworodnym. Oto Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajników mądrości. Prawda o sobie. Wyznanie grzechów, spowiedź generalna. Coś nieprawdopodobnego. To wszystko jest poukładane już parę wieków, tysięcy lat temu. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czystym. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Czyli Panie, rozlej swoje łaski. Kościół to wszystko wyciął. Wyciął sakrament spowiedzi. Tyle uświęcających rzeczy. Do jakiego szaleństwa samozniszczenia doszedł Kościół. Sprawa, bym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. To jest cud spowiedzi, cud łaski, cud przemiany. Co się z człowiekiem dzieje, który rodzi się w Bogu przez sakrament pokuty, przez wyznanie prawdy o sobie. Najczęściej każdy z nas wtedy płacze jak małe dziecko, wyje w skrusze. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i wymaż, Panie, moje przewinienia. Ty, Panie, możesz tylko przemienić. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie, w mojej piersi ducha niezwyciężonego. Czyli prośba, powołaj mnie, Panie, ponownie do życia. Zrodź mnie na nowo. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza. Nie odbieraj mi świętego Ducha Twego, Panie, ja to wszystko od Ciebie mam. Panie, daj szansę jeszcze raz. Do jakiego szaleństwa doprowadzono nas, Panie kapłanów. My kompletnie nie rozumiemy daru kapłaństwa. Do jakiego absurdu doprowadzono przy formacji, gdzie dzieci wychowują dzieci. Kilkuletni kapłan jest nagle przełożony. Poszerzona oaza w, taki, w takim wymiarze formacyjnym brałem udział. Poszerzona oaza.
Daj mi radość, Panie, z Twojego kapłaństwa. Panie, Ty wszystko możesz. Chcę się zmienić, chcę nieprawych nauczać dróg Twoich i nawrócą się do Ciebie grzesznicy. Rozpal, Panie, we mnie ogień powołania. Niech powrócą ci wszyscy, których zniszczyłem. Od krwi uwolnij mnie, Boże mój Zbawco. Mój język sławi Twoją sprawiedliwość. Krew potępionych będzie wołała za nas. To nie jest takie proste. Odpowiadam za dusze tych, które przeze mnie się potępiły. A grzech przeciwko Duchowi Świętemu jest nieodpuszczony. Panie, jak kapłan przejdzie przez to sito dnia ostatecznego? Panie, mało który się współczesny kapłan zbawi. Otwórz moje wargi, Panie, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. To mamy w modlitwach porannych, brewiarzowych. Panie, rozerwij mnie. Panie, zrób rewoltę w moim sercu, w moim wnętrzu. Żadnych pytań, żadnych uwag. Przepuść przez moje wnętrze Twoją szarańczę, niech ona wyżre to, co piekłem pachnie. Niech przejdzie horda huzarii, wytnie wszystko, abyś pozostał tylko Ty. Ty się bowiem nie radujesz ofiarą i nie chcesz całopaleń, choćbym je dawał. No bo jeśli, Panie, jestem świnią, przecież nikt nie chce ze świnią jeść. Jak Ty, Panie, przyjmujesz moje msze święte, moje sakramenty? Przecież większość to w Kościele jest wszystko nieważne.
Moją ofiarą, Boże, jest duch skruszony. Nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym. Panie, nie ofiara, ale duch skruszony. Serce pokor- pokorne i skruszone. Panie, przemień kapłanów, bo jak odbudujesz Kościół, jak odnajdziesz pogubione stada. Panie, okaż Syjonowi łaskę Twej dobroci. Odbuduj mury Jeruzalem. Boże, czarne chmury, ruina, spustoszenie, bałwochwalstwo i profanacja przechadzają się wraz z demonem po Twoim Kościele. Ale Cię proszę, Panie, okaż Kościołowi łaskę w Twojej dobroci, odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy będę Ci się, będą Ci się podobać prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy będą składać cielce na Twoim ołtarzu. Przed dwudziestu laty wygłosiłem pierwsze rekolekcje, wydaliśmy kasetę Ratujcie kapłanów. Jaki był wrzątek. Ratujmy, my, my, my wierni, ratujmy kapłanów. Jaki był wrzątek wśród kapłanów, jakie oburzenie. Jak bykiem na to patrzyli. Oni święci, kto ma ratować? Dziś, bracia kapłani, mówię do was. Kapłani, ratujcie samych siebie, ratujcie swoje dusze. Już wam owieczki nie pomogą. Zbyt dużoście ich wybili. A te, co do was przyjdą, tam ich do nich będziecie strzelać. Aniołowi Kościoła w Efezie napisz, Apokalipsa, rozdział drugi, jeden siedem. To mówi ten, który trzyma w prawej ręce siedem gwiazd. Siedem gwiazd, siedem sakramentów świętych. Siedem darów Ducha Świętego. To jest potęga działania Boga. Ten, który przechadza się wśród siedmiu złotych świeczników. Jakby podkreślenie tego samego zdarzenia.
Znam Twoje czyny, trud i wytrwałość. Na tym etapie są kapłani. I to, że złych nie możesz znieść. I że próbie poddałeś tych, którzy samych siebie zwią apostołami, a nie są. Żeś ich znalazł kłamcami. To rozważanie było wtedy dla mnie ogromną pociechą, kiedy byłem sam. Bo to rozważanie o czystości było przerażające. Uwierzcie, słowo Pana dochodzi do szpiku kości. Ty masz wytrwałość. To jest również dla was, rycerze żertwy, członkowie naszych grup, te słowa. Ty masz wytrwałość. Zniosłeś cierpienie dla mego imienia. Bóg nazywa cię niezmordowany, drogi rycerzu. Ale mam przeciw tobie to, że odstąpiłeś od twojej pierwotnej miłości. Pamiętaj więc, skąd spadłeś i nawróć się. I pierwsze czyny podejmij. Panie, podejmuję to. Z Twoją pomocą tak mi dopomóż Bóg. Tak napisałem na boku tej strony. Jeśli zaś nie, przyjdę do Ciebie i ruszę świecznik Twój z tego miejsca, jeśli nie nawrócisz. Czyli Bóg przyśle chorobę, utrapienie, oficjalnie, uroczyście wyleje gnój na, na, na Ciebie, kapłanie. Ale masz tę zaletę, że nienawidzisz czynów Nikolaitów, których to czynów i ja nienawidzę. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Zwycięzcy dam spożyć owoc z drzewa zakazanego, które jest w raju Boga. Moi drodzy, taka mi myśl przyszła. Łapcie się medalionów Boga Ojca. Kupcie takie łańcuchy grube jak na krowy, żeby go nie zgubić.
I weźcie udział w tej wielkiej bitwie o kapłana. Tak mnie skrusz,
Tak mnie złam, tak mnie bywa, Jezu, byś pozostał tylko Ty, byś pozostał tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie bywa, Jezu, byś pozostał tylko Ty, byś pozostał tylko Ty, jedynie Ty.
tak.
Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie bywa, Jezu, byś pozostał tylko Ty, byś pozostał tylko Ty, jedynie Ty.